Hej, cześć, siemanko! Witam Was w kolejnym odcinku z Cinema Panic na moim kanale. Tak, ja oczywiście tutaj nie grałam sama, więc czekałam na Was, aż przyjdziecie i będziecie <laughs> oglądać, jak gram. <laughs> Jak to brzmi w ogóle, ale nieważne. Dobra, mamy 8. level i sobie zacznijmy po prostu. Klikam. Trochę przyciszyłam, bo chyba ostatnio wydaje mi się, że było za głośno gra, ale nie jestem pewna, więc teraz może być za cicho. No trudno, mamy nowe coś chyba. Nie, a tak, burgery teraz możemy robić. Czekajcie, ja tu sobie wszystko nastawię od razu, żeby szło. Bierzemy zamówienia. Super, ona chce burgera, tu chce popcorn. Proszę, tutaj tak i tutaj od niego zamówienie trzeba wziąć, tu pieniążek. <laughs> I to jest dosyć wymagająca gra, w sensie trzeba dużo ogarniać naraz, a to jest dopiero początek, więc na razie jest jeszcze prosto. O, ten już prawie usnął tam, jak zawsze, zawodzi nas, no ale trudno, trzeba sobie jakoś radzić. Dobra, hot dog i piciu. Zanosimy panu, proszę. Fajnie, mam nadzieję, że jest pan zadowolony. Burger. Lecimy z burgerem, jest burger. No. Kto następny? Co pani sobie życzy? Znaczy pan, przepraszam bardzo. Pomyłeczka. <laughs> Dobra. Słucham pana. Burger. Kurczę, coś chyba dobre te burgery, ale sama bym zjadła. Dawno nie jadłam żadnego burgerka. Mam ochotę w sumie. Trzeba się przejechać do Maka. <laughs> Do Maka na burgeraka. No, no proszę nie spać. Lubię tę grę, ona jest taka po prostu fajna. Trzeba dobrze zarządzać czasem. Jeśli Wam się podoba, to też oczywiście możecie sobie pobrać, jest darmowa i tak dalej, więc żaden problem. Proszę tutaj jeszcze sodę ustawić. Okej, okej, szybko, szybko, klienci. Odbieramy zamówienia. Tutaj tak. O! Dobrze, że zdążyłam go obudzić jeszcze w ostatniej chwili dosłownie. Popcorn i burger. Już. Jeszcze jeden klient tylko przyjdzie. O, idzie babka. A tamten sobie gumę żuje w tym swoim wychodku. Smacznego. Tak, tak, do ciebie mówię. No. Ciekawe, czy teraz będą 3 gwiazdki, czy nie. O, no nie, teraz znowu przeszłam i obok niego klikałam. No i nie ma 3 gwiazdek, super. Jak tak mogą? Jak oni mogą mnie tak traktować? No trudno, ja to sobie później poprawię, bo te gwiazdki są potrzebne. Później chyba. Z tego co pamiętam. O, to bym sobie ulepszyła, bo wtedy będą robić się 2 naraz picia. Więc zrobię to. No, bo to się przyda. Okej, A czy na to w ogóle nie można klikać? Tutaj są te ulepszenia, tutaj jakieś, wiecie, plakaty, a raczej filmy, które mogą dojść do naszego kina. Dobra, klikam następną rundę, nie przedłużam, gramy. No, ładuj się, ładuj. Dobra, od razu wszystko robimy. W sensie klikam hot dogi, burgery i tak dalej, żeby wszystko się już przygotowywało na przyjście klientów. Hot doga poprosisz, tak? No proszę. Smacznego panu życzę. Burger, popcorn i picie. Ja będę na to mówić cola, bo dla mnie to jest cola, a nie jakaś soda. Zawsze się jąkam, jak mam to <laughs> powiedzieć, bo nie wiem, bo nie pamiętam nazwy. No, hot dog proszę. Proszę, proszę. O, tutaj dorobić sodę trzeba. Ej, miały być dwie przecież. A, bo ona będzie się tak robić, że trzeba dwie wydać i dopiero wtedy robi się następna porcja. Popcorn, proszę. W sumie popcorn też bym zjadła. Ja bym wszystko zjadła. I hamburgera, i popcorn, nawet tą sodę bym wypiła. Nie, ja nie chciałam popcornu brać. Ja muszę hot doga wziąć. O, ale tu chciał popcorn typek, więc spoko. Tutaj sodę, bo już się zaczynam nie, źle zrobiłam, nieważne. Trzymaj, trzymaj, bierz szybko tego hot doga, dawaj. Bo tu się tłum zrobił normalnie. Dobra, nie śpi! On tam śpi. No nie, ja tylko czekam na ten wykrzyknik, aż będziemy musieli go obudzić. O, właśnie. Jeszcze od niej nie wzięłam zamówienia, świetnie. Sodę, proszę. To już koniec chyba, no. Tak, czy teraz będę miała te 3 gwiazdki wymarzone? Nie! No nie rozumiem tego, przecież ja tu wszystko zrobiłam. Teraz nawet nie przegapiłam budzenia tego typka. Chyba. Może nawet nie zauważyłam, że przegapiłam. No ale dobra, trudno, nieważne, nie będziemy się starać o to jakoś bardzo. 10. dzień! Widzę, że może jakiś ten bonus będzie czy coś, bo tak dziwnie. O, fast day, to wiem, o co tu chodzi. Pamiętam, że tu się od razu robiły te rzeczy. Nie trzeba było na nie czekać. I tutaj można było sobie dużo kaski narobić.
Proszę, proszę. Szybko, szybko. Burger, soda, popcorn, hot dog. Burger, popcorn, o. I tutaj trzeba odebrać od pana. Hot dog, soda. Dobra. Burger, <laughs> hot dog, popcorn, soda. <laughs> Szybko przychodzą, no, bo to jest takie, żeby sobie nadgonić pieniędzy. Pieniędzy. Dobra. Hot dog. <laughs> Nie, popcorn i hamburger, co ja gadam? Hot dog. Popcorn, burger, hot dog, soda. Szybciutko to idzie, no. Burger, hot dog. Popcorn, soda. Soda, burger i tu pan kolejny. Szybko, szybko. Popcorn, <laughs> hot dog. No, dajesz, dajesz. Nieźle wzięłam, no nieważne. Może ktoś będzie chciał picie. Zobaczymy. O, tu chce typek. Soda, burger. No nie, ja mam coraz większą ochotę na tego burgera. Popcorn, hot dog. To już ostatnia pani? Tak, ostatnia. Dobra, daliśmy radę. Wszystkich obsłużyłam, więc super, cieszę się. 702. O, i tutaj ma 3 gwiazdki. No, co wy nie powiecie? No normalnie szok. Dzięki, ziomki. Mamy sporo kasy, ale za to tych diamentów mało, więc za wiele ulepszeń to nas nie stać niestety. Kurczę, mogliby dać jakieś nowe coś. Ciekawe, ile to będzie? Czy te 20 rund i tutaj na przykład zmieni się knajpa, znaczy kino, czy coś. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bierzemy 11. Gram. Szybko, szybko, szybko. Trochę inaczej wygląda to kino, jakoś mi się wydaje. Albo mi się tylko wydaje, nie wiem, mam takie dziwne wrażenie. Dobrze, co chcesz? Sodę, no już się robi. Proszę, pani. Popcorn i burger. Oczywiście, do usług. Szybko, szybko zanieś jej. Dobra. A pani? 2 hot dogi. Dobra, jednego zaniesiemy. Drugi się robi. Proszę. Mam nadzieję, że pani jest zadowolona i dobre były hot dożki. Soda. Burger.
I hot dog. O nie, no znowu psz, on usnął. No co za jełop. No i nie będzie już trzech gwiazdek, no. Niestety. Zresztą, whatever. Kogo to obchodzi, czy trzy gwiazdki, czy nie. Trzeba po prostu obsłużyć klientów i tyle. To już ostatnia klientka. Szybko poszło dzisiaj. Jakoś tak mało tych klientów było. O kurczę, będą trzy gwiazdki. Yes! Wow, no normalnie brawa. Brawa, brawa, brawa. Dziękuję bardzo. Wow, dobra. Gramy chyba ostatnią rundę, żeby ten odcinek nie był jakiś mega długi. 12. Dobra, gramy. Już teraz 10 tych kukuryc kosztuje wejściówka. No ładnie. Jak nas tutaj robią na kukurydzę. Nie, nie, nie. Nie ma tak dobrze. Hot dog, burger, soda. Pan, co pan będzie chciał? Jestem ciekawa. Popcorn. Proszę. Pierwszy raz widzę, żeby do kina burgery ktoś sprzedawał. Ale też bym chciała do takiego kina chodzić. <laughs> Fajnie by było, fajnie. Dobra, sodę. I tutaj jeszcze popcorn. Burger, hot dog, proszę pana. Już podaję. Proszę się nic nie martwić. O. Soda i hot dog. Oczywiście. Tutaj od pani weźmiemy zamówienie. O, i od pana też. Znaczy popcorn i burgerka. I tu jeszcze popcorn. To już ostatnia pani? O, ten się zapatrzył. Dobra. Kombo miałam. <laughs> O, chyba... O tak, są trzy gwiazdki znowu. No normalnie wpłynęliśmy na głębokie wody. Ja powiem wam, że teraz jestem mistrzem tej gry. <laughs> Nie no, żartuję sobie, oczywiście jest okej w miarę. No i co? Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeśli chcecie sobie pobrać tę grę, no to oczywiście wpiszcie sobie Cinema Panic w Google Playa i będziecie ją mieć za darmo. Dużo nie zajmuje raczej. I co? To już koniec na dziś. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Już to chyba mówiłam, ale nie jestem pewna, więc powiem jeszcze raz. Trudno. I do <laughs> następnego. Pa, pa!